Jezu! Słuchajcie, wczoraj byłam u ginekologa. Ten zachwyt jest stąd, że po prostu dostałam zielone światło na wszystko. Na to, żeby móc wrócić do treningów powoli. Na to, żeby móc wziąć gorącą kąpiel. No i oczywiście na... No, a jak wiemy, na te wszystkie rzeczy kobiety czekamy. Nie wiem, czy on trzyma mikrofon. To chyba z tej podjarki. Nie wiem, w sensie pilot mikrofon. No ale nic, w każdym razie jaram się na maksa, szczególnie, że tak się bałam, wiecie, o krocze. Bardzo się bałam i powiem Wam szczerze, że tak się bałam, że ja tam nie zaglądałam przez te 6 tygodni w ogóle. Nawet nie chciałam tam spojrzeć, bo się bałam po prostu. Najzwyczajniej w świecie. Myślę, że każda kobieta mnie zrozumie. A okazało się, że nie było czego się bać. I wczoraj, nie będę wdawała się w szczegóły, ale wiecie, lusterko, tiruru. Sama chciałam zobaczyć, jak to wszystko wygląda i po prostu dziewczyny, serio, pozytywne myślenie naprawdę bardzo dużo daje. Jestem zachwycona, bo myślałam, że będzie naprawdę coś nie teges. Wszystko jest super i pani ginekolog sama stała i po prostu z 5 minut patrzyła i mówiła, kurczę, no to jest piękne, to jest tak pięknie zrobione, zaszyte, że wielkie brawa dla osoby, która mnie nacięła. Kasiu, pozdrawiam Cię, moją położną, która odbierała poród. Dziękuję Ci bardzo, że tak pięknie mnie nacięłaś i dziękuję też, podziękuję ode mnie pani doktor, która mnie zszyła. Rzeczywiście pani doktor się bardzo starała, bo nawet Kasia podeszła do niej i powiedziała, ej, to nie jest plastyka, tylko zszywanie. Tak pół żartem, pół serio i rzeczywiście, słuchajcie, tam nic nie widać. Pani doktor mi powiedziała, że nawet ta blizna nie jest twarda, nic. Tak jakby po prostu spojrzała na mnie i mówi, że to jest niemożliwe, że ja 6 tygodni temu urodziłam dziecko. W środku też wszystko się pięknie zagoiło, nie ma nic, jest czyściutka macica, jajniki są zdrowe, więc jestem mega happy, że wszystko ok, że wszystko się zagoiło i mamy to. Wracając do mojego zachwytu z tego, że już mam zielone światło na wszystko. No oczywiście, słuchajcie, wszystko powoli. Pani doktor powiedziała, treningi to nie jest tak, że ja teraz wpadnę na siłownię i po prostu będę przerzucała wielkie sztangi. Trzeba wszystko delikatnie, więc zapewne pójdę najpierw do Marty. Marta, szykuj się, bo wracam do ciebie. Też do Gosi. Gosia, poślady <laughs> trzeba wzmocnić właśnie dla kręgosłupa.
Więc wracam do dziewczyn na treningi już teraz w zasadzie. Myślę, że na dniach zrobię pierwszy trening. Jak się uda, jak nie, to w przyszłym tygodniu. Więc tu wszystko delikatnie. Jeśli chodzi o kąpiele, no to ja kocham gorącą kąpiel, więc się cieszę, że w końcu będę mogła ją wziąć. A jeśli chodzi o barabara dunga dunga, no to pani doktor też powiedziała, że trzeba wszystko ostrożnie zaczynać, dlatego że kobiety jeszcze my wytwarzamy teraz te hormony, które mogą sprawić, że możemy czuć jakiś dyskomfort, więc wszystko pomalutku, delikatnie. O Boże, też płaczę, jak oglądam ten film, więc zresztą wbijajcie, zapraszam Was pod nową rolkę. Chciałabym, żebyście poznali naszego synka. No. Poznajcie naszego synka. Ten dźwięk zmienił całe nasze życie. Mówi się, że nie ma dobrego momentu na dziecko, a ty wybrałeś sobie idealny. Ty też jesteś idealny. Dokładnie taki, jakiego sobie wyśniłam. Kocham, jak śpisz. Kocham, jak się budzisz. Uwielbiam patrzeć, jak jesz. I robisz te swoje śmieszne minki, szczególnie przez sen. Każda chwila z tobą jest bardziej ekscytująca niż najszybsza kolejka górska. A zabawa z tobą lepsza niż wszystkie imprezy razem wzięte. Spoko, też ssałam kciuka, jak byłam mała. Twój pierwszy uśmiech wywołał u nas łzy. Łzy szczęścia. Każdego dnia zaskakujesz nas czymś nowym. Pokażemy Ci z Matim świat z najlepszej strony. Za co? Za to, że wybrałeś sobie nas jako Twoich rodziców. Zapraszamy Cię w najpiękniejszą podróż, jaką jest życie. Kochamy Cię, Franku.